Cześć, ja jestem Hubert i chciałem Cię zaprosić na niezależny test myjki ciśnieniowej Lavor Prime R sto osiemdziesiąt. Nie jest to materiał sponsorowany, po prostu chciałem pomóc osobom, które znalazły się w podobnej sytuacji do, do tej sytuacji, w której ja się znalazłem. Mianowicie szukałem myjki ciśnieniowej do umycia samochodu na działce kilka razy w ciągu roku, więc nie musi być to sprzęt profesjonalny. Ja zaczynałem poszukiwania w kategorii cenowej trzysta czterysta złotych, ale jak się okazało, w internecie są specjaliści, którzy twierdzą, że taki zakup w ogóle sobie należy odpuścić na starcie i lepiej zatkać wąż ogrodowy i ciśnienie będzie porównywalne w takiej myjce do takiego węża. Z drugiej strony mamy producentów, którzy deklarują bardzo wysokie parametry, bardzo wysokie ciśnienia robocze, duży pobór mo-, pobór wody, ale jak się okazuje, rzeczywistość jest zgoła inna. I tak też kupiłem tą myjkę z pełną świadomością, że ciśnienie, na którym będę pracował, to nie będzie sto osiemdziesiąt barów, tylko prędzej sto dziesięć sto dwadzieścia, a co będzie, to, to się okaże. Ten zestaw kupiłem na popularnym portalu aukcyjnym za siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. W zestawie jest już pianownica, jakaś podstawowa chemia. Są też inne dodatki typu patio cleaner, kilka rodzajów dysz, szczotka do felg i wąż do kanalizacji, z którego być może też będę korzystał. No a tymczasem przejdźmy do unboxingu, a w następnej kolejności pokażę, jak to się spisuje w boju. Fragment bębna to jest zapewne wąż do kanalizacji. Tu mamy fragment pianownicy. Nie jest to pianownica markowa, też tak jak polecają specjaliści, dlatego zobaczymy. No stwierdziłem, że no trudno, tutaj mam w zestawie o wiele taniej. Jak się nie uda, to będę kombinował, będę zamawiał kolejną chęć, pianownicę. Uniwersalny środek czyszczący karcher. Szampon samochodowy kanwod, kanwod, Car All, który ma też podobno służyć do wytwarzania piany w pianownicy. Wąż ciśnieniowy, ośmiometrowy. To jeszcze nie wiem, co to jest. Gąbka samochodowa, ale chyba nie będę nią mył samochodu. No taki gratis dostałem. Instrukcja obsługi, komplet dysz i jakiś złączek. Kolejny element pianownicy. Patio cleaner. Szczerze mówiąc, jest to większe niż się spodziewałem. To też jest ponoć gratis od sprzedawcy. Jest to taka lanca do mycia podwozia, że można sobie pod samochód trysnąć. Szczotka rotacyjna, też nie wiem, czy z tego będę korzystał. Zbiornik na detergent.
Szczotka do felg. Być może z tego skorzystam. Końcówka karbowana, ona zdaje się jest do patio cleanera. I końcówka lancy. Pistolet. To prawdopodobnie jest rączka od naszej myjki. No i główny element, sama myjka. Przewód zasilający jest dość długi, elastyczny. Słuchajcie, no tandety strasznej nie ma. Spodziewałem się, że będzie gorzej z tymi plastikami, ale jest chyba nieźle. Ja sobie teraz spróbuję poskładać tą myjkę, a w dalszym etapie zobaczymy, jak to działa przy samochodzie. Ok, więc udało mi się złożyć zestawik. Wygląda całkiem nieźle. I teraz będę go testował w boju. Pacjentem będzie Renault Megane czarne. W zimie myte tylko bezdotykowo. Widziałem wiele testów i ludzie proszą, żeby pryskać pianą na brudny samochód, a nie na czysty. Nie wiem, czy to widać. No nie jest on czysty. Wcześniej sobie podłączyłem te wszystkie akcesoria, żeby zobaczyć, jak to działa. No i pierwsza rzecz to piana aktywna okazała się, że nie jest to koncentrat, tylko po prostu trzeba wlać do pianownicy ca- całą butlę praktycznie. No i to, co bym chciał pokazać na początku, to jest tabliczka znamionowa. I to, co możemy na niej przeczytać, to ciśnienie wynosi dwanaście megapaskali, czyli dwanaście barów. To, co mówiłem wcześniej, natomiast maksymalne wynosi sto osiemdziesiąt barów. No i resztę parametrów możecie sobie doczytać. Ja w tym teście umyję samochód pianą i samą myjką, a potem już będę mył go ręcznie, czego nie pokażę na tym filmiku. Zobaczmy, jak to działa.
Pianie dużo brakuje do ideału, ale to chyba chodzi o chemię, a nie o pianownicę, bo ona jakoś tam wytwarza tą pianę. No i na pokrycie samochodu pianą praktycznie cała butelka yy, chemii poszła. Piana już prawie spłynęła, więc teraz będę spłukiwał samochód. I powiem szczerze, że nie jest najgorzej z dyszą ciśnieniową. Na myjniach bezobsługowych te dysze są troszeczkę, to ciśnienie jest troszeczkę większe, ale no nie ma co narzekać. Coś musiałem zrobić nie tak z tą pianą, bo jak ją rozcieńczyłem wodą, to nie dawała takiego efektu śniegu. Potem ją wlałem bezpośrednio z butelki do pianownicy i teraz miałem problemy ze spłukaniem tego, ale wydaje mi się, że to jest kwestia jakości tej piany. Nie sądzę, żeby to było od pianownicy. Teraz jeszcze samochód jest mokry. Niestety nie mam tutaj dobrego miejsca w cieniu, żeby myć samochód, więc muszę go myć w słońcu. Za chwilę jak przeschnie, to pokażę, jak, jak się udało go umyć samą pianą i spłukać wodą. No dobra, samochód zaczyna wysychać, co prawda na słońcu, tak jak mówiłem, ale nie jest źle. Najgorszy syf po zimie został zmyty. Ja teraz jeszcze spróbuję drugim preparatem od Karchera pod niskim ciśnieniem go opryskać i mikrofibrą go już ręcznie doczyszczę. Także podsumowując, nie był to zły wydatek, natomiast drugi raz na ten sam płyn do pianownicy bym się nie zdecydował. Dysza, którą używałem, to będzie chyba jedyna dysza, którą będę używał. Tutaj wcześniej jeszcze dyszą turbo. Dla testu oczyściłem kamień, który był cały pokryty mchem i chrobotkiem, który tutaj widać zresztą. Dysza turbo niestety do samochodu się nie nadaje.
Tutaj też kawałek płotu z chrobotka oczyściłem. Ok, jeszcze chciałem pokazać, jak działa e, dysza do podawania detergentu pod niskim ciśnieniem. Tutaj mamy preparat Karcher. Ok, liczę na to, że ta piana Karcher lepiej zadziała niż to poprzednie, co używałem, więc najpierw go jeszcze raz spłuczę pod wysokim ciśnieniem i dopiero potem będę go mył ręcznie. Niestety w tym miejscu padła mi bateria, a ja nie miałem ładowarki. Samochód umyłem ręcznie i nawoskowałem. To, co widać teraz na zdjęciach, to efekt mycia wyłącznie bezdotykowego, pianą neutralną tenzi, spłukaniem myjką ciśnieniową i osuszeniem mikrofibrą tydzień po umyciu, które pokazałem na filmiku. Tu z kolei podłączyłem dyszę turbo o rzekomym ciśnieniu dwieście siedemdziesiąt pięć bar. Ta końcówka idealnie sprawdziła się do umycia mebli ogrodowych, grilla, kamieni obrośniętych mchem i innych akcesoriów działkowych. Patio cleaner według mnie bez rewelacji, równie skuteczne może być mycie mopem. Szczotka do felg niby spełnia swoje zadanie, ale w obawie o złamanie plastikowego złącza przy pistolecie raczej nie będę z niej korzystał. Podsumowując, cały zestaw spełnia moje oczekiwania. Pianownica wytwarza odpowiednią pianę, zwykła dysza ciśnieniowa ma odpowiednie ciśnienie, choć gdybym zdecydował się na tańszy model, to pewnie byłbym zawiedziony. Przewód ciśnieniowy wystarczająco długi, a całość można przewieźć na wygodnych kółkach transportowych. Osobiście dokonałbym ponownie takiego zakupu, więc jeśli myjka ciśnieniowa nie jest Twoim narzędziem pracy zawodowej, a służy jako gadżet na działce, to jak najbardziej polecam.